Witam panią doktor habilitowaną Sabinę Nowak, Uniwersytet Warszawski, a także Stowarzyszenie dla Natury Wilk, a także pani Sabina jest członkiem Rady Naukowej DPN. Witamy bardzo serdecznie.
Ja też serdecznie witam wszystkich.
Po co komu wilk w lesie?
No właśnie, oczywiście jest to pytanie, które się często pojawia, no bo jest to drapieżnik, wszyscy się go boją, prawda? To znaczy wiele osób się go boi. Mało kto jest w stanie sobie wyobrazić, czy jest to niezbędny element ekosystemu leśnego. No ale wiele badań wskazuje na to, że tak, że wilki przynoszą nam konkretne korzyści. Nie tylko przyrodzie, bo przecież polują na dzikie zwierzęta kopytne i to szczególną grupę tych zwierząt, głównie te zwierzęta młode, niedoświadczone albo stare, albo takie, które są w jakiś tam sposób niepełnosprawne. I to jest ta grupa tych zdobyczy, na które wilki polują. Pozostawiają w tych populacjach osobniki najbardziej w danym momencie sprawne, posiadające jakby najlepsze cechy i to te osobniki się rozmnażają i przekazują te super cechy, to przystosowanie do środowiska, ale także tą umiejętność unikania drapieżnictwa przekazują swojemu potomstwu. W związku z tym mamy naprawdę wtedy zdrowe populacje jeleni, dzików i saren w środowisku. To jest pierwsza korzyść, jaką ma przyroda z wilków. Druga korzyść jest taka, że ograniczając populację zwierząt kopytnych, pomagają lasowi bronić się przed nadmiernym drapieżnictwem, ponieważ roślinożercy, jak sama nazwa wskazuje, są drapieżnikami roślin. W związku z tym ta ich nadmierna liczba powoduje, że te rośliny w lesie są pod ogromną presją. To nie tylko chodzi o zgryzanie drzew, które spędza sen z powiek leśnikom, ale chodzi także o to, o żerowanie właśnie na roślinach runa, na zadeptywaniu tych roślin runa, co powoduje, że różnorodność taka biologiczna w lasach spada, kiedy jest dużo kopytnych. No nie ma po prostu geofitów, nie ma tych pięknie kwitnących roślin wiosną. Są w stanie przetrwać to zadeptywanie tylko takie, prawda, trawy, gatunki, które nie są szczególnie cenne i bardzo pospolite. W związku z tym wiele zwierząt, małych zwierząt, które są zależne od tych roślin runa, bo się w nich chowają albo też po prostu żerują na nasionach tych roślin, Te zwierzęta są w stanie w tym lesie przetrwać, jeśli są także duże drapieżniki. I to są takie, duże drapieżniki także, a szczególnie wilki, są w stanie żerować na padlinie na przykład dzików, co powoduje, że one po prostu rozrywają te ciała martwych zwierząt, martwych dzików, ale także żubrów, tam gdzie te żubry występują, a przecież okolice Drawieńskiego to też takie obszary, gdzie są żubry, więc one są w stanie to ciało tego żubra nadjeść, żeby udostępnić tam innym zwierzętom dostęp do tych ciał. Ponadto resztki z obiadów wilczych no, są kapitalnym żerem dla wszystkich padlinożerców. Umożliwiają borsukom przetrwanie, prawda, okresu, kiedy wychodzą po tym zimowym śnie na wiosnę. Są naprawdę pomocne, także kuny, szczególnie kuny leśne, fantastycznie wykorzystują to źródło pokarmu w okresie zimy, kiedy jest gruba pokrywa śnieżna i nie ma tak naprawdę tych gryzoni, na które kuny polują. To właśnie martwe resztki ze stołu wilczego są fantastycznym pokarmem. Oczywiście lisy i wiele, wiele innych padlinożerców, ale także ptaki. Na przykład bielik. Rzeczywiście zagęszczenie tej populacji zwiększyło się równolegle do rekolonizacji przez wilki zachodniej Polski. A co ciekawe, wilki przynoszą też nam, ludziom, konkretne korzyści. Jak powiedziałam, chroniąc przed kopytnymi drzewa, no bo im mniej jeleni, saren, tym mniej tych drzew jest zjadanych. Dla gospodarki leśnej to super, super informacja. Zabijając sarny i dziki na polach, mocno ograniczają populację tych kopytnych, które powodują szkody w uprawach rolnych. A te odszkodowania za szkody od zwierząt właśnie dzikich są ogromne. Gdyby nie było wilków, byłyby znacznie większe. Wilki z obrożami nam pokazują, że bardzo chętnie polują na sarny i dziki. Na polach, w kukurydzy, w zbożach, w rzepaku, w czym się da. Wszystkie te wyższe uprawy są fantastycznym ukryciem i tam można polować na te dzikie kopytne. No jest wiele, zabijając trochę jeleni i saren żerujących przy drogach, a też to chętnie robią, zmniejszają liczbę kolizji drogowych z tymi dużymi zwierzętami przecież i wiele, wiele, wiele innych takich rzeczy. Ostatnio, a jeszcze bardzo ciekawa rzecz. Ostatnie badania wskazały, że sarny polne mają ogromną liczbę kleszczy. A wilki, żerując na tych sarnach polnych, właśnie minimalizują tą populację tych właśnie nosicieli kleszczy na terenach polnych, gdzie oczywiście ludzie często spacerują z psami, sami spacerują i są narażeni właśnie na wszelkie odkleszczowe choroby.
To
Więc tu jest wiele elementów, które się układają na to, że mamy konkretne korzyści, nawet wymierne, które można wyliczyć finansami właśnie z tego drapieżnictwa wilków.
To jeszcze, żeby postawić kropkę nad i podczas naszej tutaj dzisiejszej podcastowej rozmowy, to proszę cię powiedz, jakie znaczenie dla Parku Narodowego, dla Drawieńskiego Parku Narodowego ma obecność wilków? Bo o zyskach przyrodniczych już powiedziałaś, ale innych.
No na pewno wilki też bywają atrakcją turystyczną. Oczywiście fantastycznym przykładem jest Yellowstone, gdzie od momentu, kiedy reintrodukowano wilki, bo ich wcześniej tam nie było, to mnóstwo ludzi. Co roku 4 miliony turystów, nie, więcej nawet, 4 miliony to jest dochód z tych turystów, 4 miliony dolarów, to jest dochód z turystów, którzy przyjeżdżają do Yellowstone tylko po to, żeby gdzieś tam w oddali przypadkowo albo przez lunetę zobaczyć wilki. I te wilki niewątpliwie stają się także takim wabikiem dla turystów w Polsce. Jest wiele miejsc w Polsce, w Bieszczadach, czy chociażby w ogóle w Karpatach, czy także już teraz w lasach nizinnych, gdzie turyści przyjeżdżają po to, żeby przynajmniej zobaczyć trop wilków, żeby mieć świadomość, że są na terenie, na którym żyją wilki. Czasami są to oczywiście, jest to też okazja do tego, żeby je zobaczyć gdzieś z daleka, ale najczęściej to polega tylko na tym, że się zobaczy trop. I to też dla ludzi jest coś ważnego. Dzisiaj w dobie kiedy ludzie bardzo łakną tego kontaktu z przyrodą, łakną kontaktu ze zwierzętami, coraz większa grupa osób chciałaby też móc być przynajmniej na obszarze, gdzie są wilki.
A co można powiedzieć o kondycji przyrody, jeśli na terenie danego lasu, parku, puszczy znajdują się wilki?
No na pewno ta przyroda zyskuje, ponieważ po pierwsze ma dodatkowy gatunek, prawda? Po drugie, cała ta działalność wilków powoduje niewątpliwie zwiększenie się takiego balansu w przyrodzie, zmniejszenie się populacji zwierząt kopytnych. Nie trzeba do tego wykorzystywać człowieka, żeby te populacje ograniczać. Człowiek nie jest doskonałym reduktorem, to znaczy reduktorem może jest doskonałym, jeśli chodzi o populację, natomiast nie jest takim, nie jest kimś, kto potrafi rzeczywiście wybrać z tej populacji te osobniki, które nie stanowią szczególnie cennego elementu, prawda? Wilki testują, zabijając czy polując na zwierzęta kopytne, testują je wielokrotnie, po prostu biegnąc za nimi. W zęby wilków dostają się tylko te osobniki najsłabsze, w jakimś sensie, albo stare, albo chore, albo po prostu niesprawne. I to jest fantastyczna, fantastyczna taka cecha.
Czyli wilk.
To nie jest tak, że one są w stanie ocenić już z daleka, które to zwierzę jest właśnie najsłabsze, ale przez bieg za nimi to jest ten test, który pozwala im to ocenić. Także ta przyroda w parku na pewno bardzo, bardzo zyskuje z uwagi na obecność wilków.
Na pewno rośliny runa na tym korzystają, na pewno te wszystkie małe zwierzęta w parku na tym korzystają, na pewno generalnie, o, co jest bardzo ciekawe i co my sami zaobserwowaliśmy, nawet ptaki mają korzyść z tego, że są wilki, bo na przykład w odchodach wilków jest wiele sierści, która jest potem wykorzystywana przez ptaki w okresie lęgowym na budowanie gniazd. <laughs> Nie mówiąc już o wszystkich żukach, które korzystają z tych odchodów.
Wilk
Także jest mnóstwo takich historii, które pewnie są takimi układankami, takimi elementami układanki pokazującymi, że tutaj te związki są ważne.
czy... Mhm.
Wilki nie są groźne. Dzikie wilki wychowane w grupach rodzinnych, wychowane przez parę rodzicielską, przez matkę wilczycę, nie są dla nikogo groźne. Oczywiście są to duże drapieżniki. Ich budowa i to, że żyją w grupie, pozwala im polować na duże zwierzęta kopytne, ale to nie oznacza, że mają chęć polować na ludzi. Generalnie ludzi się boją i tych ludzi starają się unikać. Jest kłopot trochę w tej naszej mocno zaludnionej Europie, a szczególnie w Polsce, gdzie ludzie ubóstwiają chodzić do lasu. Wilki mają kłopot z tym, ponieważ im trudno jest tych ludzi unikać tak, prawda, codziennie, w każdym momencie. Czasami są widywane, ale to, że wilk jest widziany w lesie czy na polu, nie oznacza, że ma złe zamiary wobec człowieka. On został po prostu zaskoczony w czasie swoich rutynowych zajęć. No i teraz musi ocenić, czy ma do czynienia z jakimś dużym niebezpieczeństwem, czy no po prostu nie musi uciekać w panice. I to wilkowi trochę zajmuje czasu. One się boją, one się wycofają, nie będą podchodzić do ludzi, zdecydowanie nie, ale muszą się przyjrzeć. Bo nikt, prawda, nie podejmie takiej gwałtownej decyzji. Musiałyby po prostu całe życie uciekać przed ludźmi, bo tyle nas jest w lesie. Więc racjonalne podejście do życia i do gospodarowania energią podpowiada im, że muszą po prostu oceniać sytuację. Ja nigdy złych doświadczeń z wilkami nie miałam. Od ponad 20 lat prowadzę badania nad wilkami. Często tropię je sama, samotnie, często też w takich warunkach dość trudnych, zimowych, na rakietach śnieżnych w górach, albo generalnie gdzieś bardzo, bardzo głęboko w lesie, kilkanaście kilometrów od moich współpracowników, którzy idą swoim transektem. I nigdy mi się nie zdarzyło nic złego, chociaż widywałam wilki naprawdę z bardzo bliskich odległości. Od czasu, kiedy prowadzimy badania telemetryczne nad wilkami, kiedy mamy wiedzę na temat tego dokładnie, gdzie one są, ponieważ dane z obroży nam to pokazują, to po prostu jest możliwość podejścia rzeczywiście blisko, na parę metrów, żeby ocenić, czy dany wilk, który nosi obrożę, jest w dobrej kondycji, prawda? Bo tutaj musimy zawsze wziąć pod uwagę, że one mogą zapaść na świerzbowca, to jest taka choroba bardzo dotkliwa dla wilków, mogą się zranić, mogą mieć jakieś straszne przypadki, które zwykle wynikają z wilczego życia, mogą być poranione także przez przecież jelenie, na które polują, a są to naprawdę duże zwierzęta i się bronią aktywnie, czy dziki. Więc my takie testy robimy.
Czasami podchodzę do wilków, które mamy z obrożami, żeby ocenić po prostu oczami, w jakiej są kondycji. No i nigdy nic złego mi się nie zdarzyło. One po prostu spokojnie, czasami szybciej, czasami wolniej odchodzą, sprawdzą, z kim mają do czynienia. Okej, <laughs> dziękujemy bardzo za spotkanie, odchodzę, nie mam przyjemności.
Idziemy w swoją drogą. Czyli nie wilk jest zagrożeniem?
Tak, nie mam przyjemności z tobą być dalej.
Nie wilk jest zagrożeniem dla człowieka, tylko bardziej człowiek dla wilka, jeżeli już mówimy o zagrożeniach w tej parze.
<laughs> Tak, zdecydowanie. No przecież jest nas 30, ponad 38 milionów w Polsce. Jesteśmy istotami, które mają ogromne możliwości. To nie tylko możliwości dotyczące używania jakichś środków przemocy, ale też możliwości zmieniania środowiska naturalnego. To, czym dysponujemy teraz, to się w ogóle nijak ma do tego, czym dysponują zwierzęta. W związku z tym to tak naprawdę my jesteśmy dla nich potwornym zagrożeniem, ponieważ nie dość, że przekształcamy środowisko ich życia, że ingerujemy ciągle w te ostoje, gdzie one jeszcze mogą znaleźć spokojne miejsca i ciszę, bo się wdzieramy tam.
Doktor habilitowana Sabina Nowak, Stowarzyszenie dla Natury Wilk, no i z czego jesteśmy bardzo dumni, członek Rady Naukowej DPN.